Wszystko w tym aparacie sprawi, że Twoje zdjęcia będą gorsze. Mówię oczywiście o aparacie Fujifilm X Half. Omówię dzisiaj kilka widocznych gołym okiem aspektów tego właśnie aparatu, czyli Fujifilm X połowa czy Half. Dlaczego tak się nazywa, jakie ma urządzenia wbudowane, powiedzmy typu przyciski, pokrętła czy ekrany, ponieważ ma ich więcej niż jeden. Zaraz powiem dlaczego i ile i jakie te ekrany są, dla kogo jest i czy warto go kupić w 2025 lub 2026 roku, bo przypuszczam, że on zostanie na troszkę dłużej. A więc zacznijmy może od tego, jak ten aparat wygląda. Mianowicie mamy tutaj coś niespotykanego. Mówiliśmy o tym jakiś czas temu ja i Bartek na podcaście Fotofocus. Chodzi o taki troszkę inny aspekt fotografii, czyli format tego zdjęcia, mianowicie robi zdjęcia tylko i wyłącznie pionowe i stąd właśnie wzięła się nazwa tego aparatu, ponieważ rozmiar sensora to pół pełnej klatki, czyli około 1 cala sensor. Nie jest to oczywiście jednocalowy sensor, mimo tego, że tutaj Fujifilm mówi, że jest. Oczywiście te wymiary są dużo mniejsze niż 1 cal, tylko po prostu tak się przyjęło, że tego typu sensory tak się właśnie nazywa. Ale ten sensor jest nietypowy nie dlatego, że jest mały, bo jest bardzo mały. Jest to oczywiście mniejsza klatka niż 3/4 czy APS-C, więc jakość tych zdjęć będzie oczywiście o wiele niższa niż się można spodziewać. Nie to jednak jest jego problemem. Jego 18-megapikselowy sensor, jak i oczywiście główny ekran na tyle aparatu są ułożone, czy raczej są obrócone na bok. Jest to pierwsza nietypowa sprawa. Drugą jest oczywiście fakt, że cały ten aparat jest stworzony po to, żeby, jak mówiłem na początku, robić gorsze zdjęcia. I wszystkie funkcje, wszystkie dodatki, no prawie powiedzmy, są dołożone do tego aparatu po to, czy stworzone dla tego aparatu, żeby te zdjęcia pogorszyć. Dosłownie niektóre funkcje, czy tam właściwie jedna funkcja nazywa się light leak, czyli po prostu przepuszczanie światła. Więc jakby ten aparat dodaje nam efektów do zdjęć, których normalnie nie mielibyśmy. Mało tego, nie ma możliwości robienia zdjęć w RAWach czy w trybie RAW, czyli bez tych wszystkich głupawych dodatków. Dlaczego to jest problem? Mam nadzieję, nie muszę wyjaśniać, ale i tak powiem dla tych, którzy są tutaj pierwszy raz lub może jeszcze nie wiedzą, co to znaczy RAW, czy zdjęcia w trybie RAW. Chodzi o to, że jeśli mamy zdjęcia, na których nie mamy żadnych efektów, jak na przykład dodany kontrast, czy jakieś efekty świetlne, czy może kolorystyka zmieniona, to później mamy większą możliwość zmiany tego zdjęcia. Bez efektów jest łatwiej jakby zdjęcie zmienić, niż kiedy mamy te efekty wbudowane czy nałożone, zanim zdjęcie jest tak w cudzysłowiach wywołane. I tu mówię wywołane dlatego, że to jest bardzo ważne słowo dla tego aparatu, ponieważ jedna z funkcji tego aparatu to aplikacja, która jest do niego niezbędna, która udaje ten proces wywoływania zdjęć. Na aplikacji widzimy właśnie kliszę, gdzie się pokazują te zdjęcia, co oczywiście w praktyce, czy w prawdziwym świecie, przy prawdziwych zdjęciach na prawdziwej kliszy byłoby zupełnie inne, ponieważ nikt nie patrzy na kliszę, tylko w ciemni się te zdjęcia wywołuje. Ale to jest zaułek, w który dzisiaj nie będziemy wchodzić, ponieważ jest to ogromny temat, który zresztą omówiłem już w innym filmie, kiedy odwiedziłem ciemnię jednej z firm tutaj lokalnych w Wielkiej Brytanii i ten film tutaj w rogu możesz teraz znaleźć, więc to bardzo serdecznie polecam, ale my wracamy do Fujifilm X Half, czy połowa. W trybie wywoływania filmu, czy pracy na udawanym filmie nie widzimy zdjęć podczas ich robienia, dopiero ta aplikacja nam pokazuje po jednym zdjęciu, tak jakby było właśnie z czasem wywoływane te fotki. I kiedy mamy wszystkie już pokazane, możemy wybrać, które chcemy i to jest jakby odwzorowanie tego procesu wywoływania zdjęcia. Kiedyś szliśmy właśnie do fotografa, który nam w ciemni je wywoływał. My wybieraliśmy z gotowych zdjęć, już oczywiście nie z kliszy, te, które nam się podobają, te, które są używalne, te, które się udały w jakiś sposób, no i te zabieramy do domu. Więc podobnie tutaj w tej aplikacji mamy do wyboru wszystkie zdjęcia i możemy jakby wybrać, które chcemy zachować. Ale tu pamiętajmy, że te wszystkie fotki mają na sobie już właśnie te efekty nałożone na siebie. Żaden z aparatów, których używałem do tej pory, których będę używał w przyszłości, nie ma funkcji lub raczej nie wymusza tego typu działania na zdjęciach. No chyba że jest to oczywiście jakiś Polaroid czy ewentualnie inny aparat na klisze, których też mam dziesiątki, używam cały czas i ten proces rzeczywiście jest powolny, rzeczywiście jest troszkę nieintuicyjny, jeśli chodzi o samą fotografię, ponieważ nie widać, co robimy na zdjęciu, ale tak się robiło zdjęcia kiedyś, nie było ekranów, nie było komputerów w aparatach i rzeczywiście tak działały wszystkie aparaty. No z tym, że wtedy nie było innego wyjścia, dzisiaj chcemy mieć więcej kontroli nad zdjęciami i myślę, że sam aparat, czy sam pomysł na ten aparat, na to oprogramowanie nie jest przeznaczony dla osób takich jak ja. Nie jest to aparat, który ja bym kiedykolwiek kupił, ponieważ mnie niezmiernie ogranicza. Nie samo oprogramowanie, ponieważ ma tryby, gdzie możemy fotografować bez tych efektów. Nie będą to zdjęcia RAW, czy w trybie RAW, ale będą niezmienione pomiędzy zrobieniem zdjęcia a jego wywołaniem, czy momentem, kiedy go zobaczę po raz pierwszy. Więc sam aparat oczywiście jest dość ciekawy, jeśli chodzi o budowę, jest coś nowego, jest to coś innego. No i ma swoich fanów i ma swoich, powiedzmy, takich, no nie wrogów, ale ludzi, którzy nie do końca doceniają to, co sobą oferuje, ponieważ jest to taka, powiedzmy, imitacja pracy właśnie z filmem, do tego stopnia, że ma taką małą wajchę, taką rączkę do przesuwania zdjęć. I w tym wypadku, jeśli jesteśmy w trybie udawania, że mamy film włożony w aparat, no to oczywiście zdjęcie kolejne zrobimy dopiero po przesunięciu tej wajchy. Jak to było w starych aparatach oczywiście, tak rzeczywiście to wyglądało. Z tym, że tu muszę powiedzieć, że ta rączka, ta wajcha jest taka plastikowa, tak powiedzmy odpustowa, że tak powiem. Cały aparat ma fajną wagę, jest naprawdę dobrze zrobiony, jest wysokiej jakości, jak każdy zresztą aparat od Fujifilm. No ale ta rączka niestety jakoś nie do końca budzi tutaj mój podziw, że tak powiem. Jest to część, która jest takim gadżetem, dodatkiem, badziewiem, można powiedzieć tak nieładnie, ale jest to coś, co ma wywoływać nostalgię, ale u mnie wywołuje niechęć, ponieważ jest właśnie tak plastikowa i jakby może nie łatwa w złamaniu, tylko po prostu nie wywołuje tego samego uczucia, które wywoływały te same rączki, tylko w aparatach, które miały jakąś wagę za tą rączką. Gdzieś ta wajcha rzeczywiście miała tam jakieś zębatki, jakieś bloczki, coś tam się działo. W przesuwaniu był opór, był dźwięk, a tutaj nie mamy nic kompletnie, tylko po prostu szybkie przesunięcie plastikowej rączki, która nam zmienia zdjęcie no nie zdjęcie do końca, tylko pozwala zrobić następne zdjęcie, co jakby kiedyś działało w ten sposób, że po prostu przesuwało kliszę, dosłownie przesuwało manualnie kliszę, żeby było można zrobić nową ekspozycję na czystym kawałku kliszy, nie naświetlonym jeszcze, więc to jest fajny dodatek, ogólnie tak ciekawie to jest pomyślane, ale nie wiem, mnie to troszkę boli, że rzeczywiście trzeba udawać, że te aparaty robią zdjęcia na filmie, zamiast po prostu robić aparaty na film, żeby te aparaty naprawdę używały filmu, żeby można było je znowu produkować, żeby te fabryki ruszyły na nowo, żeby nie stały w miejscu. Jest wiele starych aparatów, które rzeczywiście potrafią robić zdjęcia. Są ciemnie, są fabryki filmów celuloidowych, jest całe zaplecze tego, to wszystko stoi tak częściowo, ponieważ właśnie to zainteresowanie jest mniejsze, ponieważ firmy robią takie rzeczy typu właśnie jak Fujifilm w tym wypadku i po prostu nie pozwala na rozwój tego prawdziwego hobby, tylko na udawanie, takie hipisowskie udawanie, że rzeczywiście używamy tego aparatu do robienia zdjęć na kliszy. Jak przystało na aparat udający, że strzelamy na kliszy, mamy tu kilka ograniczeń. Pierwszym z nich jest to, co mówiłem wcześniej, czyli brak podglądu zdjęcia. To jest oczywiście w trybie tego filmu, czy strzelania na kliszy, powiedzmy. Nie do końca wiem, jak to na polski język przetłumaczyć, ale jest to niepotrzebne moim zdaniem tak czy inaczej, więc Myślę, że mało ludzi tego użyje, chyba że rzeczywiście jest jakimś turystą, czy powiedzmy tatusiem gdzieś tam, czy dziadkiem robiącym zdjęcia wnukom. Myślę, że nikt na poważnie tego nie użyje, ale wracając do tych ograniczeń, mamy tutaj ich kilka. Właśnie brak podglądu, mamy, no to jest ograniczenie, ale taki powiedzmy rodzaj zdjęć. Mamy 13 trybów, czy różnych trybów, czy stylów raczej zdjęć i tam mamy do wyboru ich dość dużo, można na tym tylnym ekranie sobie przesuwać palcem i się nam zmienia ten tryb, co tutaj muszę wspomnieć, że też zmienia zawartość, czy to, co pokazuje drugi ekran, który jest obok tego głównego pionowego. Mamy drugi pionowy ekran w kształcie okienka, które kiedyś było w aparatach, pokazywało, jaki mamy film włożony w aparacie. Ten kanister aparatu zazwyczaj był pokazany właśnie w tym okienku i tu właśnie mamy ten sam efekt, to jest bardzo fajne moim zdaniem, to jest ciekawy dodatek, niepotrzebny oczywiście kompletnie, ale bardzo fajny, estetyczny, więc takie udawane okienko powiedzmy tam znajdziemy. Mamy też ograniczenie i to ograniczenie jakby wchodzi w życie czy w grę wtedy, kiedy fotografujemy jakby tym trybem kliszy, gdzie nie tylko ogranicza nas to, że czekamy na zdjęcia, czy nie widzimy tego zdjęcia, ale mamy też ograniczenie ilości zdjęć, ponieważ klisza kiedyś, jak wiecie, miała ograniczenia swojej długości, czy zawartości, czy pojemności. Mamy tutaj jakby taki odpowiednik tego filmu właśnie i tego, co kiedyś się działo, kiedy używaliśmy aparatów półklatkowych, bo one istniały i dalej istnieją, na przykład Pentax to jest prawdziwy aparat na prawdziwą kliszę, to nie jest udawane, tak jak w tym wypadku przy Fujifilm, ale te tryby, czy ten tryb, przepraszam, użytkowania w trybie robienia zdjęć na kliszy, nas właśnie ogranicza do tych trzech rozmiarów, odpowiadając właśnie tym kliszom, które kiedyś istniały. I to jest takie troszkę niepotrzebne moim zdaniem, ponieważ to jest aparat, który rzeczywiście nie ma tego ograniczenia tak fizycznie. Jest to coś nałożonego odgórnie przez firmę Fujifilm, żeby dodać tej realności właśnie przy robieniu zdjęć i żeby wydawało Ci się niejako, że robisz właśnie na kliszy. I myślę, że tutaj jakbym tak nie powiedział komuś, kto się na tym nie zna kompletnie, kto nie wie, że to jest ekran z tyłu, ten mały ekranik, że to jest ekran, a nie podgląd właśnie kliszy, to myślę, że dałoby się kogoś przekonać, że to rzeczywiście jest aparat na film. Dlatego, że te zdjęcia nigdy nie wychodzą jakby tak idealnie, powiedzmy. Zawsze mają te efekty nałożone, zawsze są nieidealne, zawsze mają jakieś, powiedzmy, przecieki światła też udawane, ale są. I jedynym właściwie takim wskaźnikiem, że ten aparat nie jest na film, to jest to, że mamy tą aplikację i stąd się biorą zdjęcia, a nie z wywoływania u fotografa, czy w ciemni. Kolejnym ograniczeniem jest fakt, że jak mówiłem wcześniej, nie ma tutaj trybu RAW, czyli nie możemy robić zdjęć takich, jakie widzimy gołym okiem, że tak powiem. Nie ma tego trybu płaskiego, możemy tylko i wyłącznie zrobić zdjęcia w trybie JPEG czy JPEG. Więc to jest skompresowane zdjęcie, to jest zdjęcie już z nałożonymi tymi efektami i nie da się go rozłożyć na te czynniki pierwsze. Nie zmienimy go na tyle, na ile można byłoby zmienić zdjęcia w RAWach. Myślę jednak, że jest miejsce na rynku dla tego aparatu, ponieważ chociażby Polaroidy nadal istnieją. Sam używam Polaroida i jest to aparat, który ma mieć te wszystkie wady. Jest to aparat, który ma mieć nostalgię, który ma jakby sprawić, że ty czekasz na to zdjęcie, że go nie widzisz przed zrobieniem zdjęcia, ma być ograniczony, ma mieć te właśnie błędy i problemy z obiektywami, te przecieki światła, to wszystko ma w tym wszystkim być wbudowane i ten aparat właśnie od Fujifilm myślę, że dość ciekawie wykorzystuje ten trend, który jest dość dużym trendem od 2 czy 3 lat. Był czas, kiedy wszyscy młodzi hipisi, tam pokolenie Z, zdecydowali, że będą kupować aparaty na film. No i wszystkie stare Nikony i wszystkie stare Canony zniknęły z tak zwanych thrift stores, czyli tych takich sklepów drugiej jakości, że tak powiem, używanych. Ale okazało się, że przez to, że tak szybko kupowali, no to te ceny szybko wzrosły, no i oczywiście nikt z pokolenia Z nie ma kasy, wszyscy są spłukani, więc się przerzucili na tańsze odpowiedniki, ponieważ z kilku tysięcy mogą zejść na trochę niższą cenę, chociaż w tym wypadku ta cena nie jest taka niska, jak wiecie, Fujifilm nie jest tanią firmą. Tu mamy oczywiście też odpowiednik tego prawidła, że tak powiem. O ile się dobrze orientuję, to w momencie nagrywania tego filmu ten aparat jest dostępny tylko w Azji i w Ameryce. Nawet nie jestem pewien, czy jest dostępny w Kanadzie. Z tym, że wiem, że cena się troszkę różni pomiędzy krajami, ponieważ mamy taryfy w USA, co oznacza, że tam kosztuje on około 850 dolarów, a wszędzie indziej teoretycznie ma kosztować około 700 dolarów, a w Polsce, tak jak mówiłem, właśnie 3,5 do 4 tysiąca złotych około. Z tym, że tam nie jest jeszcze dostępny, przynajmniej nie w momencie, kiedy nagrywam ten materiał. Więc dajcie znać w komentarzach poniżej, czy rzeczywiście już jest, czy dotarł do Polski. A więc czym jest ten aparat i dla kogo jest? Jest to urządzenie, które ma celowo spowolnić Twoją fotografię, ma te zdjęcia zepsuć, ma troszkę Ci utrudnić pracę, ma sprawić, żebyś był czy była kreatywna, ma sprawić, żebyś zastanowił czy zastanowiła się nad swoimi zdjęciami troszkę dłużej, ponieważ są to ograniczenia, ponieważ troszkę to więcej trwa, czy dłużej trwa.
Ta fotografia, wywołanie tych zdjęć, dużo cudzysłowie tutaj, ale ciężko to wszystko omówić bez nich, ponieważ to wszystko jest udawane niejako, jest narzucone przez to oprogramowanie. No i przede wszystkim nie jest to aparat do pracy profesjonalnej. Nikt, absolutnie nikt nie użyje tych zdjęć do niczego profesjonalnego, chyba że rzeczywiście celem jest pokazanie, że coś gorszego jest lepsze. I tu myślę, że jest przesłaniem tego aparatu jest właśnie to, że gorsze jest lepsze. I troszkę idziemy w tym kierunku jako społeczeństwo, jako fotografowie, jako ogólnie rynek fotografii. Troszkę idzie właśnie w kierunku tego, żeby ograniczać, żeby zmieniać, żeby wpływać na tą fotografię, żeby sprawiać, że kreatywność tutaj jest na pierwszym miejscu, a nie jakość. I tu myślę, że dużym właśnie plusem dla Fujifilm jest to, że ten rynek rzeczywiście istnieje, że ludzie chcą tych ograniczeń, że ludzie chcą, aby ten aparat nie był idealny. Jak kiedyś, jak te wszystkie właśnie aparaty tu za mną nie były idealne, tak ten aparat specjalnie nie jest idealny i właśnie zmienia to, jak nasza fotografia wygląda i jak my do niej podchodzimy. Więc dajcie nam w komentarzach poniżej, co sądzicie o takim podejściu do fotografii, do sprzętu fotograficznego. Czy jest to aparat, który kiedykolwiek kupicie do pracy, no może nie do pracy, do zabawy, dla hobby, może na prezent. Wydaje mi się, że nikt z Was nie powie, że użyje tego do czegoś profesjonalnego, ale może się mylę. Może ktoś z Was udowodni mi w komentarzach poniżej, że jestem w błędzie i przedstawi jakiś konkretny cel dla tych zdjęć. Myślę, że pomysł za tym aparatem jest naprawdę interesujący, a inne firmy produkujące aparaty w tym kierunku też pójdą, ale jednocześnie wydaje mi się, że nie będzie to na rynku dość długo. To jest taki trend, który jakby wszedł w życie, ponieważ ludzie chcieli starych aparatów i tego wyglądu, starego filmu, ale prawda jest taka, że ten film, czy te zdjęcia, nie wiem jak to do końca nazwać, bo to nie jest film, te JPEGi nigdy nie dorównają filmowi prawdziwemu, więc jeśli macie wybór kupić aparat na film, a kupić ten aparat, no to kupcie moim zdaniem na film. Jest to więcej pracy, więcej nauki, nie jest to takie łatwe, jest to trudniejsze, jest kosztowne, nie jest to łatwiejsze rozwiązanie ogólnie mówiąc, ale jest to rozwiązanie lepsze, ponieważ nauczycie się o wiele więcej i ta nostalgia będzie prawdziwa, a nie udawana. Ale piszcie w komentarzach poniżej, co sądzicie, a tymczasem pamiętajcie, że wszystko, co robicie, ma znaczenie, a wy jesteście wartościowi. Cześć!
Czekaj! Zanim odejdziesz, mam ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. To sprawa życia i śmierci i zmieni wszystko na zawsze.
No masz. Uciekło. Pewnie nie było ważne. Jak już tu jesteś, dziękuję, że udało Ci się dotrwać do końca filmu. Jeśli sprawi Ci to przyjemność, zrób to, o co bez przerwy proszą youtuberzy. Dzwonki, łapki i inne rzeczy, które pomogą kanałowi. Jeśli chcesz więcej tego typu treści, zapisz się do mojego newslettera. Mimo waszych ciągłych próśb, niestety nagich fotek tam nie rozsyłam, ale dowiesz się o nowościach, dostaniesz kody promocyjne na sprzęt fotograficzny oraz dowiesz się o wartych uwagi spotkaniach i wydarzeniach. Wszystkie niepublikowane treści znajdziesz na Patronie oraz w sekcji dla członków kanału. Linki masz w opisie i na ekranie. Dołącz też do naszego forum, grupy na Facebooku i oczywiście serwera Discord. Jeśli masz na to ochotę, zaglądnij na kanał mojej żony, gdzie ja trzymam kamerę, a ona wykonuje całą pracę. Pamiętam już, co miałem Ci powiedzieć. Cokolwiek się stanie, nie dotykaj.